Witam serdecznie, z tej strony Szydełkowa Magia, chwilka na kawkę, także zapraszam. Słuchajcie, siedzę sobie tak z tą kawką i zastanawiam się, co mam w pierwszej kolejności robić. Oczywiście wiem co, <laughs> ale chciałam Wam pokazać, jak to wygląda od tej mojej strony, czyli od tej drugiej strony Waszej, jak to czasami wygląda. Więc tak, tutaj rozpoczęty aniołek do usztywniania, tutaj rozpoczęty aniołek jeszcze do skończenia. Myślę, że zrobię jeszcze dwa, jeżeli ktoś byłby chętny na pamiątkę z okazji pierwszej Komunii Świętej, to myślę, że będą tak początkiem maja piękne aniołki. Tutaj bieżniczek, ale tutaj tylko jeszcze mam obciąć niteczki i wykrochmalić. W międzyczasie rozpoczęta kolejna rzecz, o której nie będę na razie nic mówić. Powiem w najbliższym czasie, jak będę wykonywać. Więc tak to wygląda. Parę łyczków kawy, no i bierzemy się do pracy. Pozdrawiam serdecznie, miłego dnia życzę.